Polacy są zainteresowani kryptoaktywami, no i też Polacy chcą gonić niejako Zachód i chcą się bronić przed inflacją i widzą trochę w tych kryptoaktywach jakby tą szansę na to, żeby po prostu móc budować ten majątek. Niemniej jednak, inwestując w te kryptoaktywa, należy jak zwykle dokonać analizy ryzyka, przede wszystkim zrobić swój własny research i jak najwięcej zdobywać wiedzy na ten temat. Trzeba do tego podchodzić jak najbardziej odpowiedzialnie, trzeba eksplorować ten rynek. Natomiast no, mamy ogromny potencjał nie tylko pod względem klientów retailowych, ale również nasza branża jakby startupowa. Jakby mamy dwa kluczowe tak naprawdę startupy na świecie, które są znane na całym świecie, zebrały wielomilionowe rundy inwestycyjne. Jest to m.in. Redstone Finance i jest to Ramp Network. To są dwa wielkie startupy, które wywodzą się od polskich founderów, więc i one są naprawdę tak jednymi z najważniejszych startupów na świecie, jeżeli chodzi o tą branżę.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym, no i porozmawiamy o rynku kryptowalut. A moim i waszym gościem jest Łukasz Pierwienis, dyrektor generalny Binance Poland.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Panie Łukaszu, ile osób w Polsce inwestuje w kryptowaluty? Czy są jakieś takie statystyki, jak duże jest zainteresowanie rynkiem kryptowalut w porównaniu chociażby do rynku akcyjnego czy giełdowego?
Tak, jakby jest ten raport Accenture, o którym bardzo dużo się mówi, który wskazywał już rok temu tak naprawdę, że w Polsce mamy około 3 milionów użytkowników kryptowalut. Biorąc pod uwagę to, co się działo w zeszłym roku, czyli ta fala wznosząca związana z polityką w Stanach Zjednoczonych, myślę, że możemy mówić, że mamy już grubo ponad te 3 miliony użytkowników krypto w Polsce. Natomiast my, jako też największa giełda na świecie, która ma ogólnie 270 milionów użytkowników prawie, mamy też bardzo duży kawałek tortu, jeżeli chodzi o użytkowników polskich. I teraz, jeżeli mówimy o ponad 3 milionach polskich użytkowników kryptoaktywów, no to tradycyjnych rachunków maklerskich mamy prawie 2 miliony, czyli tak naprawdę mamy prawie 2 razy więcej użytkowników kryptowalut niż użytkowników tradycyjnych rachunków maklerskich. A co jest warte podkreślenia, użytkownicy tradycyjnych rachunków maklerskich, przynajmniej połowa z nich ma ekspozycję na kryptowaluty.
No to widać, potwierdzam, że rzeczywiście coraz więcej takich inwestorów, którzy od zawsze trochę interesowali się rynkiem akcji, coraz częściej mają jakąś część aktywów w kryptowalutach. A czy możemy mówić o jakimś takim dojrzewaniu tego rynku? No bo powiedzmy sobie szczerze, tak, w przeszłości dużo mówiło się o różnego rodzaju ryzyku inwestycyjnym, skamach, wyłudzaniu pieniędzy. Jak dzisiaj właśnie sektor kryptowalut wygląda z punktu widzenia takiego bezpieczeństwa transakcji użytkownika?
Jasne, jakby trzeba przede wszystkim podkreślić, że mimo że rynek jest już niesamowicie duży i bardzo skalowalny, to jednak jesteśmy dalej na wczesnym etapie jego rozwoju. I to jest prawda, że rynek zaczyna powoli dojrzewać i to następuje wraz z Instytucjonalizacją tego rynku, czyli coraz więcej partnerów instytucjonalnych zaczyna rozważać ten rynek, zaczyna wprowadzać jakby ekspozycję na te aktywa, między innymi fundusze inwestycyjne w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy właśnie ETF-y, czy to na instrumenty pochodne odwołujące się do Bitcoina, czy też po prostu bezpośrednio nawet inwestujące w samego Bitcoina. Natomiast jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to tutaj jakby rynek kryptowalut, biorąc pod uwagę rozporządzenia również MiCA w Europie, tak naprawdę na podmioty z zakresu aktywów cyfrowych zostały nałożone wymogi charakterystyczne dla instytucji finansowych. W związku z tym wszystkie giełdy tak naprawdę dążą do zapewnienia jak najwyższego standardu bezpieczeństwa. Ja mam nawet taką jedną anegdotę, gdzie rozmawiałem z jednym z użytkowników podczas spotkania naszej społeczności w Polsce i jeden z użytkowników powiedział mi, że on czuje, że jego środki na Binance są tak bezpieczne jak w banku, co jest niesamowitym wyróżnieniem dla nas, a osiągamy to przede wszystkim poprzez wprowadzenie uwierzytelniania dwuskładnikowego, czy też monitorowania transakcji w czasie rzeczywistym, bo na to też pozwala technologia blockchain, ale również na to pozwala unikalny miks, który stosujemy w naszej giełdzie pomiędzy blockchainem, a również rozwiązaniami z zakresu AI, sztucznej inteligencji. Między innymi staramy się wykrywać różne patterny w zachowaniach na przykład podejrzanych osób, czy też oszustów i dzięki temu jeszcze bardziej działamy prewencyjnie w zakresie zwalczania właśnie przestępczości. Jesteśmy też w stanie, współpracujemy z organami ścigania w zakresie właśnie informowania ich o podejrzanych transakcjach, czy też gdy one nas jakby mają jakieś zapytania do nas, współpracujemy i wymieniamy się tymi informacjami. W związku z tym wprowadzamy jak najwyższe standardy bezpieczeństwa i chyba jako jedyna giełda wprowadziliśmy również taką rezerwę, fundusz SAFU. To jest około, znaczy to jest miliard dolarów USDC, czyli w stablecoinie referującym do dolara. I on jest na wypadek właśnie sytuacji kryzysowych. I jeszcze na domiar tego, każde aktywo u nas, w które zainwestował nasz klient, jest pokryte w 100% zabezpieczeniem. Czyli nie ma takiej sytuacji, w której to aktywo nie jest zabezpieczone, jest to zabezpieczone i te środki są trzymane na tak zwanych cold walletach, czyli nie w sieci, ale po prostu na zewnętrznych dyskach. Więc mamy jak najwyższe standardy bezpieczeństwa i to jest też jeden z czynników, dla których użytkownicy wybierają Binance.
No właśnie mówi się, że bankierzy poszli po kryptowaluty. Między innymi efektem tego są te fundusze ETF, które powstały na krypto. Z waszego punktu widzenia to jest coś niepokojącego czy rozwijającego rynek? Jaki jest sens posiadania czystych kryptowalut, jeżeli możemy mieć różnego rodzaju ETF-y z ekspozycją na tego rodzaju instrumenty?
Tak, jasne. Czyli wydaje mi się, że to jest korzystna sytuacja jak najbardziej, bo to, do czego prowadzi instytucjonalizacja rynku i napływ inwestorów instytucjonalnych, prowadzi też do legitymizacji i uwiarygodniania tego rynku. W pewnym momencie mieliśmy taki problem, że Tradycyjny rynek finansowy i rynek kryptoaktywów nie rozmawiali tym samym językiem. Bardzo ciężko było przetłumaczyć pewne nawet pojęcia. Bardzo osób dużo się śmiało na przykład z tego, że mamy coś takiego jako farming, które jest formą tak naprawdę pasywnego inwestowania. Bardzo, bardzo podobną tak naprawdę do lokaty bankowej. Więc był problem taki pojęciowy i ideologiczny między tymi dwoma rynkami. Natomiast teraz w związku z tym, że inwestorzy instytucjonalni przekonują się do tego rynku, my jesteśmy tak naprawdę w stanie pokazać im potencjał, ale również skalę rozwoju ich biznesu, bo technologia blockchain i w ogóle kryptoaktywa są oparte na technologii, która nie ma granic geograficznych. W związku z tym nawet na przykład taki polski bank, który by chciał wylistować na przykład swój token, mógłby tak naprawdę bardzo szybko wyskalować swoją działalność poza granice geograficzne i na to pozwala ta technologia i to też powoduje, dlaczego lokalne banki, tak jak na przykład ostatnio bank hiszpański na rynku BBVA, jeden z największych hiszpańskich banków, otrzymał licencję od hiszpańskiego regulatora na działalność w zakresie aktywów cyfrowych, ponieważ jakby on zobaczył jakby ten potencjał, który jest w technologii blockchain i również w kryptoaktywach, ale również potencjał i ekspozycję na ten rynek.
Jaki jest model biznesowy Binance'a? Na czym tak naprawdę Binance zarabia? To jest bardziej giełda, taki model bardziej giełdowy, makler czy market maker? Czym tak naprawdę z punktu widzenia takiego biznesowego jest Binance?
Znaczy przede wszystkim Binance jest giełdą kryptoaktywów i tutaj jakby no zarabiamy jak każda giełda na spreadzie po prostu od danej transakcji. Natomiast Binance to nie jest tylko giełda jako taka, ale to jest znacznie więcej, ponieważ my staramy się budować ekosystem. Czyli tak naprawdę mamy ofertę również dedykowaną dla partnerów instytucjonalnych, tak żeby oni na przykład mogli być jedną nogą w tradycyjnym rynku finansowym, ale z drugiej strony mieć też ekspozycję na użytkowników kryptoaktywów albo na same kryptoaktywa. Więc jesteśmy również otwarci na inwestorów instytucjonalnych, jesteśmy otwarci na inwestorów VIP, pod których przygotowujemy specjalne, dedykowane dla nich produkty, które są dostosowane jakby do ich działalności, do wolumenów, na których oni operują. No i poza tym jesteśmy również dostawcą infrastruktury i technologii dla szeroko pojętego biznesu i dla partnerów. Jesteśmy dostawcami płynności również jakby na rynku. No i prowadzimy szeroko zakrojoną działalność charytatywną, jest między innymi Binance Charity, więc tak naprawdę to, co my tworzymy Binance jako również, no, jako największa giełda tak naprawdę na świecie, bo mamy prawie 50% rynku, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, to czujemy też przez to odpowiedzialność, że nie chodzi tutaj tylko właśnie o zarabianie na jakby transakcjach retailowych, ale chodzi o coś więcej. Chodzi o budowanie ekosystemu, który tak naprawdę będzie rozwijał cały rynek kapitałowy, gdzie w pewnym momencie dojdzie do takiego zmerdżowania tradycyjnego rynku finansowego, rynku kryptoaktywów, tworząc trochę taki rynek kapitałowy 2.0. I to jest, wydaje mi się, taka główna misja Binance'a, żeby tak naprawdę umożliwić poprzez tak skalowalną technologię rozwój tradycyjnego rynku finansowego do tego, żeby powstało coś nowego, co odpowiada na Obecne potrzeby tak naprawdę ludzi związane między innymi z rosnącą inflacją, czy też związane z tym, że tak naprawdę nie każdy człowiek na świecie ma dostęp do systemu bankowego.
Wspomniał Pan o MiCA, tak? Czyli regulacjach, można powiedzieć, na poziomie Unii Europejskiej, rynku kryptowalut. Ma to, że tak powiem, uporządkować ten rynek dóbr cyfrowych. Z Waszego punktu widzenia to jest coś, co Was martwi, cieszy regulacje, no bo MiCA w Europie już obowiązuje, no w Polsce jeszcze nie została zaimplementowana, ale czy to jest coś, co sprzyja rozwojowi rynku kryptowalut, czy wprost przeciwnie?
Całkowicie jakby sprzyja. Jakby MiCA wprowadziła harmonizację zasad działalności w zakresie kryptoaktywów. Jakby z perspektywy globalnego podmiotu, jakim jest Binance, możemy sobie wyobrazić, że Binance wchodząc na Europę przed MiCA musiał dostosowywać się do 27 różnych porządków prawnych w poszczególnych jurysdykcjach, jeżeli chciał w nich wszystkich prowadzić działalność. Natomiast MiCA wprowadza jednolite zasady na terenie całej Unii Europejskiej, co powoduje, że w sytuacji, w której się uzyska licencję w jednym państwie, można tą działalność paszportować na inne państwa unijne i w ten sposób jest to niezwykłe ułatwienie działalności operacyjnej przede wszystkim dla nas jako partnera globalnego, bo jeżeli chcemy robić ekspansję na Europę, mamy określone zasady i wiemy, w jaki sposób prowadzić ten biznes. Co jest jeszcze istotne w ramach MiCI, to że pomimo, że inni konkurenci mogli powiedzieć, że na przykład te wymogi nie są do końca odpowiednie, to z naszej perspektywy MiCA jest czymś, co tak naprawdę też dodaje tą dodatkową wartość w zakresie wiarygodności tego rynku. On tak naprawdę powoduje, że znowu inwestorzy instytucjonalni, ale również poszczególni regulatorzy w poszczególnych państwach mają świadomość określonych zasad, wiedzą, że ten rynek jest regulowany i wiedzą, jak postępować jakby i jak działać z tym rynkiem. Jest już znowu to przetłumaczone na ten język, który jest regulatorom, ale również inwestorom instytucjonalnym znany. Więc z perspektywy tak naprawdę działalności operacyjnej w Europie MiCA jest niezwykle dla nas istotna i to też jakby pokazują liczby przede wszystkim wzrostu klientów instytucjonalnych w Binance, bo odnotowaliśmy wzrost instytucjonalny w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku, tak naprawdę podsumowując 2024, na poziomie 200%. Jest to niesamowity wzrost klientów instytucjonalnych, ponieważ oni też poczuli się już troszkę bezpieczniej, stwierdzili, że jest to rynek, który ma określone ramy regulacyjne. Inna sytuacja jest obecnie trochę w Polsce, ponieważ w Polsce, tak jak już właśnie tutaj zostało wskazane, nie mamy tej ustawy. Przy czym też wydaje mi się, że musimy w pewnym momencie rozważyć, w związku z tym, że my nie uczestniczyliśmy jako kraj w wyścigu o krypto, no bo ten wyścig już się skończył. On się skończył w momencie wejścia rozporządzenia, znaczy stosowania rozporządzenia pod koniec roku. Więc co my teraz możemy zrobić jako kraj, który w dalszym ciągu nie ma tej ustawy? Czy dalej powinniśmy się skupić na jak najszybszym jej wdrożeniu? Tutaj nie wydaje mi się, ponieważ już inne kraje to zrobiły, więc globalni partnerzy będą zainteresowani zdobyciem jak najszybciej tej licencji, żeby nadać wiarygodności swojej działalności. Natomiast co Polska może zrobić w tym zakresie? Moim zdaniem Polska może się nauczyć z doświadczeń na przykład z ustawy płatniczej.
W ustawie płatniczej również spóźniliśmy się z jej wdrożeniem, a mimo to poprzez dialog regulacyjny, poprzez dialog z partnerami biznesowymi stworzyliśmy środowisko dla Blika. Więc może wykorzystajmy te doświadczenia, może rozpocznijmy właśnie ten dialog regulacyjny z partnerami biznesowymi, nauczmy się na błędach innych państw członkowskich i zobaczmy, co możemy zrobić, żeby stworzyć naprawdę dobry ekosystem i w ten sposób pokazać konkurencyjność Polski na skalę Europy. I tutaj wydaje mi się, że mamy bardzo dużo jeszcze do pokazania jako Polska.
Czyli nie zróbmy tego jako pierwsi, tylko zróbmy jako ostatni, ale przynajmniej najlepiej ze wszystkich.
Ale najlepiej ze wszystkich, dokładnie tak.
To gdzie dzisiaj jesteśmy jako kraj na rynku kryptowalut? Czy jesteśmy coś w stanie porównać Polskę w porównaniu do innych podobnych krajów, jeśli chodzi właśnie o adaptację inwestowania w kryptowaluty, może nie wiem, rynek startupu, gdzie jesteśmy na tej mapie światowej kryptowalut, chociaż cały czas nie mamy tych regulacji, mimo że...
Tak, pomimo właśnie, że nie mamy regulacji, to Polska jest fenomenalnym rynkiem w zakresie adopcji kryptoaktywów. Był opublikowany raport Chainalysis za 2024 rok, który właśnie mierzy kwestię adopcji kryptoaktywów wśród użytkowników w danych państwach. Polska jest 24. państwem na świecie pod względem adopcji kryptowalut, czyli wyprzedzamy takie państwa jak Włochy, jak Australia, jak Holandia. Jesteśmy naprawdę w czołówce, pomimo właśnie pewnych przeszkód jakby regulacyjnych albo braku określonych regulacji. Więc rynek jest naprawdę niesamowicie chłonny. Z naszej perspektywy jako Binance'a Polska jest jednym z kluczowych rynków tak naprawdę w Europie. I to wiąże się tak naprawdę przez to, że my trochę ominęliśmy jakby tą kwestię związaną z tak zwaną legacy technology, tak? Czyli poprzez jakby ten okres komunizmu my nie mieliśmy jeszcze tych naleciałości historycznych związanych z wprowadzaniem na przykład nowoczesnego systemu płatniczego. My to w Polsce wszystko mamy. Mamy Blika, mamy bardzo szybkie rozliczenia, ale też przede wszystkim mamy społeczność, która jest bardzo otwarta na nowinki technologiczne. W związku z tym Polacy są zainteresowani kryptoaktywami, no i też Polacy chcą gonić niejako Zachód i chcą się bronić przed inflacją i widzą trochę w tych kryptoaktywach jakby tą szansę na to, żeby po prostu móc budować ten majątek. Niemniej jednak, inwestując w te kryptoaktywa, należy jak zwykle dokonać analizy ryzyka, przede wszystkim zrobić swój własny research i jak najwięcej zdobywać wiedzy na ten temat. Trzeba do tego podchodzić jak najbardziej odpowiedzialnie, trzeba eksplorować ten rynek. Natomiast no, mamy ogromny potencjał nie tylko pod względem klientów retailowych, ale również nasza branża jakby startupowa. Jakby mamy dwa kluczowe tak naprawdę startupy na świecie, które są znane na całym świecie, zebrały wielomilionowe rundy inwestycyjne. Jest to m.in. Redstone Finance i jest to Ramp Network. To są dwa wielkie startupy, które wywodzą się od polskich founderów.
Więc i one są naprawdę tak jednymi z najważniejszych startupów na świecie, jeżeli chodzi o tą branżę. Poza tym my również jako Binance dostrzegamy potencjał rynku startupowego w Polsce i między innymi ostatnio mieliśmy listing jednego z polskich projektów. Był to projekt Cookie DAO, to nastąpiło na początku roku, trochę się to zbiegło z IPO Diagnostyki, więc taka fajna analogia. Ale był to jeden z takich kluczowych projektów, który również wykorzystywał technologię AI w branży blockchain i zdecydowaliśmy się jako Binance na jego wylistowanie, więc też dostrzegamy jakby ten potencjał startupów w Polsce, jak najbardziej chcemy przyczynić się do tego, żeby dalej ten rynek rozwijać.
Miejmy nadzieję, że ten rynek w Polsce będzie się rozwijał dalej, a implementacja w końcu MiCA to tylko przyspieszy. Moim i waszym gościem był Łukasz Pierwienis, dyrektor generalny Binance Polska.
Dziękuję bardzo.